Cześć, dzisiaj odpowiem na pytanie bardzo ważne. Za co lubię Hondę C R F trzysta L? E, Za każdym razem, kiedy siadam na tym motocyklu, pojawia się uśmiech na mojej twarzy. I pomimo tego, że mam K T M A siedemset dziewięćdziesiąt Adventure, który jest no, prawie że idealnym motocyklem, to i tak lubię siadać na C R F trzysta L i lubię tym motocyklem jeździć. A za co go tak bardzo lubię? Zapraszam na ten materiał. Hondę C R F trzysta L lubię za wszechstronność. To jest motocykl, który dobrze łączy zarówno ten świat jazdy po asfalcie, jak i ten świat enduro. On jest dobry zarówno na asfalcie i dobry zarówno podczas jazdy w terenie, ale nie jest to oczywiście motocykl idealny i tego trzeba być świadomym. Ten motocykl natomiast doskonale sprawdzi się w mieście, sprawdzi się podczas dojazdów do pracy, do przemieszczania się w tym, e, miejskiej, tej miejskiej dżungli. To jest motocykl, który, mm, którym pojedziemy po leśnej ścieżce, ale też motocykl, którym trochę pobawimy się na takim torze enduro. C R F trzysta L to jest motocykl, który zabrałbym spokojnie na T E D, a nawet i w podróż dookoła świata. Za to lubię właśnie ten motocykl, za wszechstronność. Często pytacie, czy Honda C R F trzysta L nadaje się do przelotów po autostradzie. Moim zdaniem tak. Taka prędkość przelotowa idealna dla tego motocykla to jest sto dziesięć do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Wtedy ten motocykl naprawdę, ten silnik się nie męczy i spokojnie taką prędkość możemy utrzymać. Czy jest ochrona przed wiatrem? Nie ma żadnej ochrony przed wiatrem. Do tego trzeba się przyzwyczaić, że po prostu cały pęd powietrza ląduje na nas. No ale to jest Honda C R F trzysta L i do tego po prostu trzeba się przyzwyczaić. Lubię ten motocykl również za niską wagę. Ktoś może powiedzieć, że sto czterdzieści kilogramów to wcale nie jest tak mało, ale muszę powiedzieć, że ten motocykl jest świetnie wyważony. Ta niska waga pozwala na prowadzenie tego motocykla no prawie jak rowerem. E, Ten motocykl łatwo jest podnieść, e, łatwo jest wykonać pewne manewry, których cięższym motocyklem raczej nie zrobimy albo przynajmniej będziemy mieć pewne obawy. Kolejna rzecz, która powoduje, że lubię ten motocykl w związku z tą niską wagą, to jest to, że tym motocyklem mogę spokojnie wjechać w teren, nie martwiąc się o to, że tym motocyklem później po prostu nie wyjadę. K T M-em zawsze mam w głowie tę, tę myśl, że jednak jak wjadę gdzieś w jakieś błoto, to może być problem z wyprowadzeniem tego motocykla, e, z powrotem na, e, na drogę. Natomiast z C R F-ką nie mam takich obaw, wiem, że raczej sobie po prostu poradzę, także czuję większą wolność na Hondzie C R F trzysta L i za to ją lubię. Lubię ten motocykl za to, że jest tutaj mało elektroniki. Jest w zasadzie A B S, który możemy wyłączyć, jeżeli chodzi o to tylne koło. Z przodu jest on cały czas włączony, ale działa on dość skutecznie. I za to, że jest to właśnie taki surowy motocykl bez żadnych kontroli trakcji, za to ten motocykl lubię.
Lubię ten motocykl również za niskie spalanie. Średnie spalanie wychodzi w okolicach trzech litrów. Bak co prawda jest tutaj siedmiolitrowy, daje to nam mniej więcej dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści kilometrów zasięgu, ale lubię ten motocykl właśnie za niskie spalanie. Niektórzy uważają, że ten bak jest za mały, ale tak naprawdę można wziąć do jakiegoś przenośnego kanistra trzy litry i mamy kolejne sto kilometrów do przejechania, więc na wyprawy ten motocykl jak najbardziej się nadaje. Także za niskie spalanie lubię C R F-kę. C R F trzysta L lubię również za to, że kupując ją nową w salonie, dostajemy ją praktycznie, nazwijmy to, w gołej wersji, bez żadnych akcesoriów. Nie ma handbarów, nie ma bagażnika, płyty pod silnik. Dla mnie to jest plus, dlatego że każdy może sobie takie akcesoria wybrać, jakie mu będą pasowały. Natomiast Honda sztucznie nie podnosi ceny motocykla, bo w dalszym ciągu jest dość atrakcyjna ta cena właśnie tego modelu. I za to, że dostajemy ją w surowej wersji i możemy ją upgrade'ować, za to tak naprawdę również lubię ten motocykl. Hondę C R F trzysta L lubię również za silnik. Jednocylindrowy silnik, który może nie dysponuje wielką mocą, bo jest tam około dwudziestu siedmiu koni mechanicznych, ale jest to silnik, który wystarcza do sprawnego przemieszczania się i nawet do zabawy w terenie czy takich przejazdów technicznych. Jest zrywny na jedynce, zrywny na dwójce. Tą zrywność trochę traci na kolejnych wyższych biegach, ale w dalszym ciągu uważam, że jest to naprawdę dobry silnik, e, żwawy i, e, zarówno do jazdy po asfalcie, jak i do jazdy w terenie, ale o tym już mówiłem. No co tu dużo mówić. To jest dobra, sprawdzona jednostka tak naprawdę, bez większych problemów, e, robiąca spore przebiegi. E, I co jeszcze jest ważne i co było dla mnie ważne, ma dość rozsądne interwały serwisowe. Także możemy spokojnie zabrać ten motocykl w teren, zabrać na wyprawę offroadową i nie martwić się o to, że często musimy zmieniać olej. I za to właśnie lubię Hondę C R F trzysta L. Hondę C R F trzysta L lubię również za design. Taki rasowy design motocykla enduro. Niektórzy mówią, że tym właśnie designem trochę ukrywa swoje wady, ale mnie to pasuje. Stylistyka tego motocykla na plus i za to lubię Hondę C R F trzysta L. Za co jeszcze lubię Hondę C R F trzysta L? Za piękne kierunkowskazy. Najpiękniejsze, jakie Honda mogła zaprojektować. Kierunkowskazy, które nie ucierpią w terenie, bo są na tyle sprytnie, e, umieszczone zarówno z przodu, jak i z tyłu, że po prostu, no nawet jak sami możecie zobaczyć, błoto się nie ima tych kierunkowskazów. Za to tę Hondę C R F trzysta L lubię. Za co jeszcze lubię Hondę C R F trzysta L? Za to, że jak dojeżdżam do skrzyżowania, to kierowcy nie wiedzą, w którą stronę skręcam, bo cały czas kierunkowskazy w stylu amerykańskim świecą zarówno w lewo, jak i w prawo. Dlatego zawsze lepiej zwolnić przed skrzyżowaniem. Czy jest coś, czego zatem nie lubię w tym motocyklu? No niestety jest to zawieszenie. Zawieszenie, które jest, no, niezwykle komfortowe, jest miękkie, bardzo miękkie i to nie jest tak, że to zawieszenie jest od razu do wymiany, bo jeżeli ktoś będzie użytkował delikatnie ten motocykl, ktoś będzie jeździł po asfalcie, po leśnych drogach, z małą prędkością, to to zawieszenie jak najbardziej jest ok i ono spokojnie przyjmie wszystko. Natomiast w momencie, kiedy bierzemy już na taki tor enduro i pojawią się hopki, pojawią się jakieś podskoki, to to zawieszenie przy mojej wadze już potrafi dobić. No widać ewidentnie, że Honda C R F trzysta L została zaprojektowana raczej dla kogoś o gabarytach e, przeciętnego Azjaty, a nie przeciętnego Europejczyka. Także to zawieszenie to jest jedyny minus tak naprawdę moim zdaniem tego motocykla. To są najważniejsze punkty, za które lubię Hondę C R F trzysta L. A nie, chwila, jest jeszcze jedna rzecz, o której mógłbym powiedzieć. I zastanawiam się, czy nie, to tu bym powiedział, że nie lubię. Nie lubię za jakość wykonania. E, przykładem topowym będzie tutaj rama, która potrafi się przerysować od samych butów turystycznych. Dlatego pierwsze, co zrobić, powinniście zrobić, jeżeli kupicie Hondę C R F trzysta L, to zamontować osłonę ramy. I za to nie lubię tego motocykla, ale za pozostałe rzeczy jak najbardziej tak. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o Hondzie C R F trzysta L, jakie są wasze opinie i wrażenia. Może ktoś z was jeździ tym motocyklem. Ja tymczasem zabieram <clears throat> ten motocykl na tor. Wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!